Zanim zaczniemy, mam do Was małą prośbę. Bardzo staram się osiągnąć próg 1000 subskrypcji. To liczba, która ma dla mnie ogromne znaczenie. Proszę, kliknijcie przycisk subskrybuj. To tylko jedno kliknięcie dla Was, ale dla mnie to potężna motywacja do tworzenia kolejnych filmów. Bardzo Wam dziękuję. Historia Europy od stuleci kuta była żelazem i krwią. Jednak gdy przywołujemy obraz średniowiecznych wojowników, nasza wyobraźnia podsuwa nam zazwyczaj zakutych w stal Franków, nieustraszonych Normanów, zorganizowanych Bizantyjczyków czy nawet Saracenów. Gdzie w tej militarnej układance jest miejsce dla Słowian? Przez długie lata marginalizowani, ukazywani jako prymitywni mieszkańcy mokradeł, niewolnicy wielkich potęg lub nieokrzesani poganie. Tymczasem kroniki, relacje świadków i milczące dowody archeologiczne snują zupełnie inną opowieść. Na długo zanim Mieszko I scalił państwo Piastów, słowiańscy wojowie słynęli w Europie ze swojej bezwzględności, żelaznej kondycji i zabójczej skuteczności. Z jednej strony siali postrach na granicach, z drugiej byli niezwykle pożądanym towarem jako najemnicy w armiach ówczesnych mocarstw. Ich strategia, organizacja i mistrzowskie wykorzystanie terenu pozwalały im pokonywać znacznie lepiej wyekwipowane wojska. Kim w istocie byli ci ludzie? Co zdradzają o nich bizantyjskie traktaty, zapiski arabskich podróżników czy frankijskie raporty szpiegowskie? Dlaczego cesarz Konstantyn Porfirogeneta pisał o nich z respektem podszytym lękiem? Dlaczego władcy Konstantynopola sięgali po ich oręż równie chętnie jak po siły Bułgarów czy Rusów? W tym materiale cofniemy się do czasów od zmierzchu wielkiej wędrówki ludów aż po wiek X, zanim państwo gnieźnieńskie na dobre zagościło w zachodnich kronikach. Prześwietlimy organizację militarną plemion słowiańskich. Jakim orężem walczyli? Co o ich sztuce wojennej mówi współczesna archeologia, a co widzieli ich wrogowie? Zajrzymy za palisady grodów i do obozowisk wojennych. Zrozumiemy logikę ich wypraw i fenomen lekkiej piechoty, która dominowała w bagnach, puszczach i na rzekach. Tam, gdzie ciężkie legiony imperiów traciły rezon. Udowodnimy, że Słowianie nie byli bierną masą ukształtowaną dopiero przez chrzest i zachodnie wpływy, lecz aktywnym graczem na militarnej szachownicy Europy. Graczem, który momentami trząsł całymi regionami. Bo zanim nastał Mieszko, zanim narodziła się Polska, Czechy czy Ruś, istnieli wojownicy, których historia domaga się przypomnienia.
Gdy w X wieku cesarz bizantyjski Konstantyn Porfirogeneta charakteryzował sąsiednie ludy, Słowianom poświęcił wiele uwagi. Nie widział w nich jedynie barbarzyńców zza Dunaju, lecz wymagającego przeciwnika i zarazem cennego sojusznika. Z jego relacji, jak i wcześniejszych zapisków Priskosa czy Strategikonu Pseudo-Maurycego, wyłania się obraz żołnierzy idealnie zrośniętych z naturą, walczących w sposób niestandardowy, ale piekielnie skuteczny. Bizantyjczycy nazywali Słowian wirtuozami walki partyzanckiej. Operowali zazwyczaj w małych, zwrotnych oddziałach, które potrafiły rozpłynąć się w leśnej gęstwinie, by chwilę później uderzyć na tyły wroga. Nie formowali klasycznych falang, nie bronili sztywnych linii. Ich atutem była szybkość, znajomość topografii i element zaskoczenia. Jak notował autor Strategikonu, atakują niespodziewanie, podkradając się do obozów niczym cienie, zazwyczaj o brzasku lub po zapadnięciu zmroku. W przeciwieństwie do ludów stepowych czy Germanów, Słowianie nie opierali swojej siły na koniach. Ich potęgą była piechota, wytrzymała i karna. Stosowali lekkie uzbrojenie, włócznie, topory, noże bojowe i proste miecze. Ich znakiem rozpoznawczym była jednak tarcza, solidna, drewniana, okrągła, często wzmocniona skórą i metalowym umbem. Zapewniała ochronę, nie krępując ruchów w gęstym lesie czy na grząskich bagnach. Porfirogeneta podkreślał też ich niezwykłe umiejętności desantowe. Potrafili forsować rzeki nie tylko wpław, ale używając prowizorycznych tratw i ukrytych łodzi dłubanek. Przenosili ekwipunek i całe oddziały przez wodę, atakując z kierunków uznawanych za bezpieczne. Ta cecha czyniła z nich doskonałych dywersantów i śmiertelnie groźnych najemników. W armii cesarskiej służyli jako zwiadowcy i harcownicy, stanowiąc trzon sił w trudnym terenie. Choć nie przeszli greckiej musztry, ich determinacja i instynkt zabójcy czyniły ich nieocenionymi. Zdarzało się, że podczas oblężeń wschodnich twierdz to właśnie słowiańscy najemnicy przełamywali pat, wykonując misje samobójcze dla innych. Nie oznacza to braku dyscypliny. Badania sugerują istnienie silnych struktur drużynowych, małych, elitarnych jednostek skupionych wokół wodza, spajanych lojalnością i żądzą łupów. Były to grupy będące czymś więcej niż oddziałem, a czymś mniej niż armią, swoistym bractwem broni. To wszystko składa się na portret wojownika, który nie potrzebował skrzydlatego hełmu, by budzić grozę.
Słowianin był wojownikiem żywiołów, ziemi, wody i lasu. Dla Bizancjum barbarzyńcą, ale i specjalistą od zadań niewykonalnych. Mimo że kronikarze często opisywali ich jako dziką hordę, archeologia rysuje inny obraz. Istnienie zorganizowanych drużyn bojowych. Nie były to feudalne armie, ale elastyczne i zabójcze formacje. Drużyna liczyła zwykle od kilkunastu do kilkudziesięciu weteranów. Na jej czele stał wódz o autorytecie nie tylko militarnym, ale często i religijnym. Wspólne uczty, podział łupów i rytuały budowały więź silniejszą niż żołd. Słowiańskie oddziały walczyły pieszo, traktując konie jedynie jako środek transportu. Ich przewagą była adaptacja. Potrafili przetrwać tam, gdzie regularne wojska ginęły z głodu lub chorób. W ataku stawiali na podstęp, zasadzki, nocne rajdy, podpalenia. W obronie grodu znali każdy załom palisady. Groby elitarnych wojów z terenów Polski czy Rusi potwierdzają tę strukturę. Broń, insygnia władzy i ofiary rytualne wskazują na istnienie kast wojowników. Co ważne, drużyny pełniły też rolę społeczną. To z nich wyrodziła się później arystokracja i książęta. Były to słowiańskie odpowiedniki wikińskich hirdów, grupy, które nie tylko walczyły, ale i rządziły. Słowianin nie dbał o wygląd, dbał o przeżycie. Jego uzbrojenie było pragmatyczne. Włócznia, tania i uniwersalna, była podstawą. Obok niej topór bojowy, czasem przypominający skandynawskie wzory, oraz nóż, narzędzie życia i śmierci. U elit pojawiały się miecze, często zdobyczne. Do walki w zwarciu używano też maczug. Słowianie nie byli bezbronni na dystans. Używali oszczepów i łuków. Ochronę zapewniały tarcze, mobilne mury. Pancerze i hełmy były rzadkością, zarezerwowaną dla wodzów. Zwykły wojownik polegał na warstwach grubej odzieży i skórzanych kaftanach. Co ciekawe, znaleziska pokazują, że Słowianie chętnie adaptowali obce technologie. Jeśli frankijski miecz był lepszy, używali go. Nie byli konserwatywni, byli praktyczni. Ich uzbrojenie było mozaiką wpływów, dostosowaną do lokalnych potrzeb. Nie wygrywali w otwartym polu liczebnością, lecz taktyką. Prowadzili wojnę asymetryczną, zanim wymyślono to pojęcie. Las, bagno, rzeka to były ich fortece. Wciągali wroga w pułapkę, atakowali i znikali. Strategikon wspomina, walczą w rozproszeniu, unikają walnej bitwy, by powrócić znienacka.
Nie tworzyli linii frontu, lecz sieć mobilnych grup. Wykorzystywali ogień jako broń psychologiczną, a inżynierię terenową do blokowania ruchów przeciwnika. Ich systemy obronne były majstersztykiem. Grody nie powstawały przypadkowo. Budowano je na wyspach, w zakolach rzek, na wzgórzach. Wały o konstrukcji skrzyniowej, wypełnione ziemią i kamieniami, były trudniejsze do zburzenia niż kamienne mury, bo amortyzowały uderzenia maszyn oblężniczych. Słowianie potrafili w jedną noc naprawić wyłom lub zbudować nową przeszkodę. System grodów służył też komunikacji. Sygnały dymne lub dźwiękowe ostrzegały całą okolicę. Wnętrze grodu było labiryntem pułapek dla napastnika. Zanim powstały wielkie dynastie, słowiańscy wojowie często szukali szczęścia jako najemnicy. Źródła bizantyjskie i zachodnie wspominają o nich już w VI wieku. Walczyli dla Bizancjum przeciw Persom, dla Karolingów przeciw Sasom, a na północy ramię w ramię z Wikingami. Nie była to hańba, lecz sposób na awans społeczny i bogactwo. Powracający weterani przywozili nową broń, taktykę i wiedzę o świecie. Przełom X i XIX wieku przyniósł zmianę. Epoka luźnych drużyn kończyła się, ustępując miejsca rycerstwu. Wraz z chrześcijaństwem i państwowością wojownik stawał się wasalem. Zamiast łupów otrzymywał ziemię. Drużyna księcia zmieniała się w dwór i straż przyboczną. Jednak duch dawnych wojowników przetrwał. Odwaga, lojalność, braterstwo broni – te wartości stały się fundamentem średniowiecznego rycerstwa na naszych ziemiach. Rycerz nie zastąpił słowiańskiego woja, on się z niego narodził. Dziękuję, że zostaliście ze mną do samego końca. Naprawdę doceniam każdą chwilę, którą tu ze mną spędziliście. Obecnie jesteśmy na drodze do zdobycia pierwszego tysiąca subskrybentów. Jeśli historie, które opowiadam, choć trochę poruszyły wasze serca, proszę, wesprzyjcie mnie, klikając przycisk Subskrybuj. Każda wasza subskrypcja to dla mnie ogromna dawka motywacji, by dalej pisać i tworzyć dla was jeszcze więcej wartościowych historii. Do zobaczenia w kolejnym filmie.